Jak co piątek, witajcie. Krótka relacja z tego, co działo się w mijającym tygodniu i co jeszcze się wydarzy. Wczoraj przywitaliśmy nowego inwestora w bytomskim oddziale Katowickiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej. Bardzo to cieszy, to kolejny inwestor, strefa się zapełnia. No i prowadzimy rozmowy z kolejnym, który jest zainteresowany zakupem, zakupem działki. Wziąłem udział w konwencie samorządowym przygotowanym przez marszałka województwa śląskiego, który zaprezentował e, e, przygotowany program dla Śląska, czyli program podziału unijnych pieniędzy. Powiem, że jestem pod bardzo dużym wrażeniem, jak dobrze został ten dokument przygotowany e, przez pana marszałka i jego służby. No teraz panowie z Warszawy muszą mocno się postarać, aby środki unijne w końcu do nas trafiły. Cieszy mnie to, bo w tym programie jest wszystko to, co jest potrzebne również dla naszego miasta. Kończymy instalowanie mebli, bo tak właśnie się to nazywa, mebli na rynku. Do poniedziałku potrwa nasadzenie roślin, także na pewno się tam spotkamy i mam nadzieję, że Wam się to spodoba. W ten weekend dowiemy się, kto wyjedzie Mercedesem z kortów Górnika Bytom, no bo właśnie w ten weekend finał Narodowych Mistrzostw Polski, ale jeszcze wcześniej, czyli dzisiaj, rozdam nagrody, nagrody sportowego lauru prezydenta dla najlepszych sportowców. Oczywiście podsumowując wyniki zeszłoroczne, jest to nagroda dla sportowców, dla trenera, dla mecenasa sportu. Także na pewno będzie miło i przyjemnie. No a w ten weekend, w ten weekend zapraszam Was oczywiście do Parku Kachla przy stawie północnym. Parkogranie, także na pewno będzie miło i sympatycznie, a na rynku w Bytomiu B C Kino, tam też zajrzyjcie, bo będzie ciekawie. Pogoda, mam nadzieję, dopisze, dlatego życzę Wam spokojnego i udanego weekendu.